Choć od odbioru technicznego nowego wielofunkcyjnego boiska na stadionie miejskim minęło już kilka tygodni, to okazja do rozegrania pierwszego pojedynku sportowego nadarzyła się dopiero kilka dni temu. Boisko zostało poświęcone. Poseł Andrzej Orzechowski i wiceprezydent Artur Urbański podczas otwarcia nowego placu gry wspólnie przecięli wstęgę. Okazja niecodzienna, a więc i zawodnicy nietuzinkowi. Naprzeciwko siebie stanęły bowiem reprezentacje Urzędu Miasta w strojach czerwono-granatowych i Starostwa Powiatowego. Już pierwsze minuty pokazały, że walka będzie ostra, a grający w ataku miasta Artur Urbański mocno uprzykrzy życie Andrzejowi Orzechowskiemu. Pierwszy raz wiceprezydent Ełku pokonał posła już kilka minut po pierwszym gwizdku.
No nie do obrony, bo ym, w zasadzie strzelający miał już... E, bramka była pusta w gruncie rzeczy, bo ja zostałem wymanewrowany.
Na przerwę gracze ze starostwa schodzili zdyszani, ale uśmiechnięci. Taktyka powiatu na drugą część meczu była prosta.
Wytrzymać, wytrwać, nie, po, nie polec.
Gracze ze starostwa liczyli na poprawę wyniku w drugiej połowie.
Praktycznie wszyscy nasi zawodnicy są świetnymi strzelcami, co już pokazali w pierwszej połowie, ale nawet nie zdziwiłbym się, jak Andrzej Orzechowski by pierwszą bramkę strzelił, bo ma dobrego właśnie kopa i takiego dość trafnego. Myślę, że zaskoczy tak jak kiedyś Kuszczaka pewien piłkarz.
I zaskoczył, ale nie poseł, tylko Artur Urbański, który w drugiej połowie strzelił jeszcze dwie bramki.
Takie były, takie były moje zadania, żeby grać wysunie, wysuniętego napastnika, strzelać bramki i na tyle, ile mogłem, wywiązałem się z tych zadań.
Po podaniu od wiceprezydenta bramkę na dwa do jednego zdobył Romuald Szuliński.
Nie nogą, ale kolanem ważna bramka na dwa jeden. Uważam, może starostwo by później pojechało, bo przewagę mieli, ale co się dobrze zaczyna, to i dobrze kończy.
Gracze powiatu też strzelali, ale jedyną bramkę zdobył Wojciech Wocial. Powiatowi nie pomógł nawet wezwany w trybie alarmowym strażak Krzysztof Stypułkowski. Choć w obronie robił co mógł, nie udało się powstrzymać szalejących snajperów z miasta.
Okazało się, że moje umiejętności na ostatnie dziesięć minut były zbyt małe, aby wspomóc tutaj godnie starostwo. No i przegraliśmy. Po twardej walce, sportowej walce przegraliśmy trzy jeden.
Być może rozmiary zwycięstwa miasta byłyby większe, ale trochę czasu zajęło zawodnikom przyzwyczajenie się do nowej nawierzchni.
Jest to trochę inna nawierzchnia niż nawierzchnia trawiasta czy nawierzchnie parkietowe na naszych salach gimnastycznych. Ale jak już się z nią człowiek zaprzyjaźni, to naprawdę jest świetna ta nawierzchnia, doskonała przyczepność, nie ma poślizgów. No i udało się. Dzięki zespołowej grze radnych miejskich przy niewielkiej mojej pomocy.
Skromność i skuteczność wiceprezydenta w tym meczu została nagrodzona. Ofiarna postawa w bramce posła Andrzeja Orzechowskiego również. Obaj panowie otrzymali statuetki dla najlepszych zawodników. W tym roku to miasto dokopało powiatowi, ale pokonani już zapowiedzieli srogi rewanż za rok.